Wigilia Polsatu? Kasia Cichopek postawiła na efektowną kreację. Spójrzcie na te wycięcia. Czwartkowy wieczór Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski spędzili z ekipą Polsatu na oficjalnym spotkaniu wigilijnym, które stacja zorganizowała dla swoich pracowników. Prezenterka postawiła na elegancką suknię z efektownymi wycięciami, podkreślającą jej smukłą sylwetkę. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski raczej nie żałują, że przyjęli ofertę Edwarda Miszczaka i jako tandem przeszli do Polsatu. Przez niektórych uważani są za najjaśniejsze gwiazdy stacji, choć trudno będzie im wygrać rywalizację z Pauliną Sykut-Jeżyną oraz Krzysztofem Ibiszem, który, swoją drogą, wraca na sylwestrową scenę w roli prowadzącego. Nie zmienia to jednak faktu, że Kurzopki świetnie dogadują się z redakcyjnymi kolegami i chętnie pozowali z nimi do zdjęć, chociażby podczas wigilijnego spotkania Polsatu. Katarzyna Cichopek krok od wpadki? Tak wyglądała na imprezie Polsatu? Zanim Katarzyna i jej mąż zameldowali się na imprezie, celebrytka, stojąc przed lustrem w sypialni, zaprezentowała w całej okazałości swoją kreację. Cichopek wskoczyła bowiem w czarną suknię z dekoltem i dość odważnym wycięciem przy prawym udzie. Zdecydowała się ponadto na klasyczną fryzurę, wyprostowane włosy oraz złote dodatki. Maciej Kurzajewski również postawił na sprawdzony zestaw, elegancki garnitur, tym razem rezygnując z krawata i muchy. Zakochani zdawali się być w wyśmienitych humorach, co było widać na zdjęciu wykonanym w samochodzie, którym jechali na imprezę. Na miejscu nie zabrakło także wspólnych fotografii z Olkiem Sikorą oraz menadżerem całej trójki, Patrykiem Wolskim.